Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check you and me, and do your job. Bird is the name, been baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Lamborghini.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was jakże przefajne kuja, na które tak bardzo długo czekaliście na premierę dzisiejszego odcinka na godzinę 11:00. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi to ponad 159 łapek w górę, dobijcie mi tę subskrypcji do ponad 10 tysięcy subów. I chciałbym od siebie pozdrowić wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowa Mushi, pozdrawiam Gabrysię Parońską, pozdrawiam Kajtana Podłoga Białego, pozdrawiam Kluska, pozdrawiam Koncią Bułkę, pozdrawiam Deep Impulsa, pozdrawiam Kosmik Laura, pozdrawiam Janusza Kaczora, pozdrawiam Toshiego, pozdrawiam Tusię, pozdrawiam Rudą, pozdrawiam Krokieta, pozdrawiam Alwo Kończyć Malę na kółkach, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Gabrysia Czarneckiego, pozdrawiam Maćka Czarneckiego, pozdrawiam Bakusia RDM, pozdrawiam Propsika i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. To nie wszystkie pytania. Tutaj jest część tych pytań. Najpierw wezmę te od Laury. Co sądzisz na temat Żydów? Że są słabi. Czy uważasz, że wszystko co złe to wina Tuska i Żydów? Nie. To wina Żydów. Bonus. Czy LGBT, Żydzi i Araby powinni mieć takie same prawa jak my, Białasy? Pewnie, że tak. Każdy musi mieć swoje prawa, żeby być równe sobie. Dobra, kolejne pytania. Gdzie chciałbyś pojechać na wakacje? Najlepiej do Anglii, do swojego brata. Czy planujesz nagrywać jakieś nowe gry? Postanowiłem, że nagram Gothica po nowym roku. I takie jest moje postanowienie. Twój ulubiony serial, film? Najbardziej lubię Stranger Things i Zwierzęce Zagadki, które będą w ten poniedziałek. Czy oglądałeś nowy film FNAF 5 Koszmarnych Nocy 2? Nie, dwójki akurat nie, ale jedynkę oglądałem wczoraj na Netflixie lub tam przedwczoraj. Jeśli tak, to czy ci się podobał? No, mogłoby mi się podobać, gdybym to oglądał, ale pierwszą część oglądałem na Netflixie. Po prostu oglądałem 5 Koszmarnych Nocy i tyle, ale która to była część, to nie pamiętam. Teraz Wasze pytania. Pytanie od widzów. Zobaczmy. Jak ma twoja dziewczyna na imię? Gosia. Skąd pochodzi? Z Polski, z województwa wielkopolskiego w Nowych Skalmierzycach. Masz wąsy? Tak, mam wąsy, jak widać tutaj. No, mam wąsy. To już wszystkie pytania od was. Dziękuję wam bardzo za jakże przefajne Q&A. Bardzo krótkie, przepraszam, że tak krótko. Następnym razem wykombinuję coś, żeby Q&A było dłuższe i miało więcej pytań. A na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Q&A na dzisiejszą premierę na godzinę 11:00 i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy. Życzę wam miłego dnia, papa.